Siemano, z tej strony Ogień pięćdziesiąt pięć. Dzisiaj sobie zagramy w Roblox The Police Experience. Po prostu chodzi o to, że robimy sobie taki tydzień mini horrorków. Czyli przez tydzień, przez od tej niedzieli do kolejnej niedzieli. Dzień jest i film z Tower Defense i film z taki, takiego mini horrorku właśnie, więc może sobie zacznijmy naszą pracę na, na policji. No. Ciekawe. Ciekawe, jak nam pójdzie, widzowie, jak mi pójdzie. No, taka, taka seria będzie przez tydzień. No, bo w sumie niedługo Halloween, widzowie. Jest to też dlatego. The Police Experience Chapter one. Chapter pierwszy. A może sobie zrobię taki dziesięć dni mini horrorków, jakby no, no trochę zgapiam Tritsusa, dziesięć dni grozy jego. Speaker, głośnik. Włączmy sobie napisy na polski, a nie da się. Nie da się. Welcome to your first day as a... O, nie, nie zdążyłem przeczytać. No co my tu mamy? No nic. W sumie ta seria będzie się nazywać dziesięć dni strachu. No, trochę ściągam ten ale no. Okej. Pick up the emergency call. Gdzie jest call? Tutaj, pick up. O, telefon mam. Gdzie? nine one one, what's your emergency?
I can't find my kid. He's been missing for hours.
I can't find my kid. He's been missing for hours. Hmm. Okej, proszę, proszę zachować spokój. Gdzie jesteś?
I'm at Area two.
Jestem w area dwa. W area drugiej. No. Dobra. Wysłałem patrol policji do twojej lokacji. Proszę, proszę bądź bezpieczny i czekaj, dopóki czekaj, się zjawią. A gdzie jest? Gdzie to jest? Ten... O, tu. Send. Wysłałem, okej. Wysłałem policję na tam. Wait for an emergency.
Serial killer, which was caught for murdering a family, has escaped from jail.
Seryjny morderca, który, który został złapany za morderstwa, za, mord za zamordowanie rodziny, uciekł z więzienia.
He was last seen heading to the town of Silverstone. If you see him or anything suspicious, report it immediately.
Ostatnio, ostatnio był widziany w mieście Silverstone. Tam coś tam dalej. Czyli będziemy mieli do czynienia z jakimś mordercą prawdopodobnie teraz. No coś jest więcej, taki jest Hospital Experience, Arcade Experience, ten Mall Experience, czy to nie wiem, czy od twórców, bo są Camping Experience też jest, no. O, pick up.
Ej, maska jakaś. sto dwanaście, że mogę pomóc.
I just heard multiple gunshots in my neighborhood.
Słyszałem kilka no, strzałów z pistoletu w moim sąsiedztwie. Proszę zachować spokój. Gdzie jesteś?
I'm at Area one.
W strefie, w strefie B jeden. Dobra, już wysyłamy już patrol policji do twojej, twojej lokalizacji. Proszę zachowaj, zachowaj. No, bądź bezpieczny, poczekaj, aż się zjawił. No dobra. Good for an emergency call. Snow. Tu, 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 tu. Nic się tutaj takiego nie dzieje. Odbieramy od ludzi i wysyłamy do nich patrol policji. Hmm. O, dzwoni. sto dwanaście, jak czy mogę pomóc?
I just saw intruders break into my neighbor's house.
Słyszę, widziałem ten włamywaczy włamujący się do domu mojego sąsiada. Okej, proszę zachować spokój, gdzie jesteś?
I'm at Area four.
W strefie czwartej. W strefie czwartej? Hmm? Okej, już wysyłam patrol policji do twojej lokalizacji. Czekaj. Coś taki... Taka, ta, taka strefa nie istnieje. No właśnie. To musiał być chyba jakiś żart. Widocznie skończyły mi się papiery. Widocznie muszę, muszę iść do magazynu. Okej. Okay. O, <laughs> chciałem przez kible iść. Jestem głupi. Chciałem do magazynu przez kibel iść. O, czekaj. Kibel... No, co to jest? O. A tu mogę wyjść? Nie mogę. Jezus Maria! Co to było? Chyba mi się, chyba mi się coś wydaje. Powinienem wracać do pracy. Widzowie, zesrałem się teraz. Taki idę, rozmawiam z wami, a w ogóle coś mi wyskakuje. No. O, odbierz. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy oglądacie Tritsusa i nie zapomnijcie, że niedługo już giveaway prawdopodobnie zacznie się albo w poniedziałek, albo we wtorek, albo potencjalnie najpóźniej w środę.
I am a witness of a robbery. An armed guy just robbed a store.
I no coś tam. Proszę zachować spokój, gdzie jesteś?
I'm at Area two.
Jestem w alei drugiej, dobra. Reporter. Okej, wysyłam patrol policji do twojej, do twojej lokalizacji. Proszę, zachowaj bezpieczeństwo i poczekaj, aż się zjawią. Nie, jak są te same kwestie, to nie będę wam tłumaczył tego. Już. Widzę, to i teraz widocznie, że jest czas, żeby pójść do domu. Ale zanim to, powinienem posprzątać. Tutaj. Clean up. Jak mi coś wyskoczy jeszcze raz, to się wkurzę. Dopiero pięć, dopiero sześć minut nagrania już się coś odwaliło wcześniej. Hm. Trash cleaned. Hm.
Szkoda, że sam gram. Mhm. Nie mam towarzystwa. Mhm. Tylko gdy ktoś ze mną też strzelał. O sześćdziesiąt. sześćdziesiąt dziewięć. Mhm. Clean up. Clean up. Clean up. Clean up, clean up, clean up. Clean up, clean up. I posprzątę. Dobra, to teraz lepiej. Muszę wyłączyć komputery. Po co je włączałem? Po co one są włączone? Skoro jest... I fajna komenda policji, widzowie, ja tu sam pracuję. Hmm. Już? Okej, teraz, teraz, teraz trzeba wyłączyć światła, żeby pójść do domu. No wow. Coś mi wyskoczy. A, dobra. Teleport, dobra. Night, noc druga. A dobra, mogę zmienić język. Cele, uda się do swojego pokoju. Już? Czekaj na połączenie awaryjne. O, macie przetłumaczone. Tam. O, bagel. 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 Ci, którzy oglądali Spider-Man... Spider-Man poprzez multiverse powinni rozumieć, o co chodzi z baglem.
I just heard multiple gunshots in my neighborhood.
O, to już było. No, R czwarty, co?
I'm at Area three.
Stre... Jestem w stre. Jestem w stre. Okej. Myśli. Myśli tam. Sprawdzę, czy łazienka jest brudna. Łazienki kibel. Moje ulubione miejsce. Zalali mi kible. No wow, kto by się spodziewał. I teraz jak będę, jak wyjdę z łazienki, to mi coś wyskoczy na mordę. Tak zawsze jest. Naprawdę. Ja to wiem. Ktoś mi z kibla wyskoczy. Muszę posprzątać i szybko wywalać. Okej, szybko. Już jestem przygotowany. Run! Run! Okej, wszystko z. Czas wrócić do pracy. No. No, nie muszę zamknąć? Okej. Czekaj na połączenie awaryjne. No dobra. O. Ty, jaki jest twój problem? No jaki?
I am a witness of a robbery.
Co cię boli?
An armed guy just robbed the store.
Ach, cięż, tak? Cię to boli?
Okej, i co, jak powiesz, strefa czwarta ci zabije.
I'm at area two.
Okej. Okay. Area, area tu. No czemu? No jakie są drzwi, nie czy mikrofony, widzowie? No mikrofony. Hmm. Muszę podlewać kwiaty albo umrą. A co miałem chodzić? Okej, no dobra. Ciekawe, co tutaj się tej nocy wydarzy. Gdzie są jeszcze? Ile? Po co mi tyle kwiatów? Tych samych do... Nakarm kwiat. Co jest tak napisane nakarm? Nakarm roślina. Nakarm roślina. Ten polski... Polskie tłumaczenie to są takie skoślawe. Run! Dobra, teraz kwiaty są podle, podlewane. Ha. Ej, ej, ej. Zgasły zasilanie. Widzowie. Widzowie. Nie chcę. Wygląda na to, że będę musiał poprawić generator. Generator. A gdzie jest generator? Tu jest generator, to... Się nie chcę tam iść. Nie chcę tam iść, po prostu nie chcę. Chyba rozumiecie, dlaczego mówię, widzowie. No? No dobra. Nie. Dlaczego? Nie. Będę trzeba, będę musiał wpierdalać. Będę musiał uciekać. Nie, ja to wiem. Ron! Co to? Widzę, widzę, coś idzie. Idzie coś, coś, coś. Jezus Maria! On to, on tu jest! Run! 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 Widzowie, run! Biegnij! Biegnij! Ha? Nie ma? Nie ma. Kto to był? Właśnie, kto to był? Muszę natychmiast donieść o tym przez radio. Radio. Interakcja. Wzywam do pomocy. zero na siedem to. Wzywam do pomocy dwa na siedem. trzy, trzy na siedem. cztery na siedem. pięć na siedem. sześć na siedem.
siedem na siedem na siedem. Udało się uzyskać połączenie. Nie. Nie odbiera. Nie.
Serial killer, which was caught for murdering a family, has escaped from jail.
Seryjny zabójca, który został złapany za zabicie rodziny więzienia.
He was last seen heading to the town of Silverstone.
Ostatni raz był widziany w kierunku miasta Silverstone. Jeśli go zobaczysz lub coś podejrzewasz, zgłoś to natychmiast.
If you see him or anything suspicious, report it immediately.
Aha. Więc to seryjny morderca, który mnie ściga. Mnie ścigał. Myślę, że czas iść do domu. Aha! Teraz do domu. Wyłącz światła. Teraz do domu. Teraz do domu. No trzecia, nie. O Jezus Maria. To już. Weź, żeby to było. Weź do swojego pokoju. Proszę, żeby to była ostatnia noc. Proszę. To w porządku, włączmy, włączmy komputery. Hm. Nie chcę tego robić. Wszystko. Co to za dźwięk? No właśnie. Brzmi jak, brzmi, brzmi jak z łazience. W łazience. Nie. A to szczury, dobra. Szczury. Pozbyć się, dobra, tylko szczury. Tylko szczury. No. To tylko szczury. Nic innego. Tylko walone szczury. W końcu to się skończyło. Lepiej idę do pracy. Dlaczego ja gra-, ja, czego ja w to gram? Jaki jest twój problem, no? No nie boli, no. Wygląda na to, że to kolejny żart. Zapomniałem, że muszę wrzucić śmietnik. No chyba sobie jaja róbcie. Gdzie śmietnik? Gdzie śmietnik? Gdzie śmietnik? Jak mam wrzucić śmietnik, co? O. O! Przebieg tam.
No, będzie trzeba uciekać. Jezus Maria! Dlaczego wy mi to włożyć? Co jest? Nie wiem. Się, nie czuję się bezpiecznie, muszę zamknąć. Kurde, no co to miało być? Czemu oni mnie straszą tak? Zamknij. Zamknij wszystkie drzwi, zamykam. Nikt się tu nie dostanie. Okej. Koniec. O Jezus Maria, co to? Ty! Nie możesz. Nie możesz się ukrywać. Uciekaj lub ukryj się. Uciekaj, uciekaj. Ja uciekam. Nie ma. Korba, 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 szybko! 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 Co? Korba, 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 korba! Korba! Tak, nie, dobra, uciekam stąd, uciekam stąd. Nie ma, nie ma więcej, nie ma więcej. Odjeżdżam. Zwalniam się. Zakończenie. Uciekłeś. Jest jeszcze drugie zakończenie dzisiaj zostaje. Ale czy to wszystko? Powrót za osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Och, o Jezus Maria. O Jezus Maria. Widzowie, to na tyle z pierwszego odcinka tej serii. O, pistolet. O, to mogę powiedzieć jedno. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć.